I can't my own, I'm my own enemy. I can't my own, I'm my own enemy.
No ale dzisiaj wyczytałem przy opisie tych skrzynek, że one są faktycznie, nie można ich sprzedać na rynku społeczności.
A, zderzyłem się z tobą.
Chodź na drugą stronę, w stronę 5 domków, tak jakby tutaj do tej kopalni lećmy. A to nie jest 5 domków. No nieważne, ale wiesz gdzie.
Jest 5 domków, no ale szukam tej O, dobra, widzę ją.
Lol, czemu ty jeszcze... Nie dość, że później zacząłeś lecieć, to jeszcze przede mną spadłeś.
To jeszcze mam AR. <laughs>
Pół biedy z tą erą, ale... Zderzyłeś się i zostałeś na górze, nie?
No, to by się zderzyłem, no.
A potem nagle się przede mną znalazłeś. Co tu? Nóż, nie chcę noża. Co, idziemy tam do domku drewnianego, czy na tamę?
Powiem ci, ja na przykład na skirmishu, jak leciałem w te rejony, to leciałem na te kampery blisko Cranberry, tam w lasku, wiesz które, tam jeden czy dwa kampery, a potem leciałem w stronę Tamy. Ale to na skirmishu, a tutaj no...
No to chodź, no tutaj po drodze jest jeszcze ten kamper, nie?
No.
Tam coś dla mnie będzie ciekawszego niż plujka.
No by.
Polecim na Szczecin.
Ale muszę popatrzeć, ile mam na PayPalu. Może otworzę tą skrzynkę jedną. Czyli nie, to wtedy mogę dwie, ale to bym poczekał na kolejny Predator.
Albo tego EZW. Też są fajne całkiem.
No. No nie liczę na szczęście, że to tą maskę co chcę zyskam, no ale no.
Czy maskę to hełm? Chodzi ci o hełm taki całkiem zabudowany.
No właśnie nie wiem, na co to jest. To najbardziej złota. Jak będziesz miał tą skrzynkę, to będziesz widział. Tak jak clown wygląda. Kurde, zarąbista. No ale pewnie jakbym coś takiego wydropił, to bym sprzedał. To jest granat tylko.
Czapeczki są. Tradować.
To co, te kampery?
Mhm.
Że dołem biegniesz, żeby ci nikt nie dziabnął.
No. Już tak z lewej mnie mogą dziabnąć, ale...
A ja jolo środkiem drogi.
<laughs>
Kurde, spać mi się chce jeszcze, jakoś tak nie wiem.
A jeszcze do roboty idziesz dzisiaj.
No. Wczoraj przyszedłem z roboty i mówię, a nic nie robię, idę spać zaraz. Ale tak potem siedzę, siedzę i mówię, a to sobie film jakiś obejrzę.
<laughs>
I obejrzałem sobie taką animację. Jak się to nazywało? Zwierzogród czy coś takiego.
A, to wiem, to z tym urzędem, co kiedyś oglądałem.
No, śmieszne.
Mariolka.
No. Te leniwce były najlepsze w tym wszystkim. Flash.
No. Ja widziałem tylko zwiastun. Nazwali, że to jest po prostu zwiastun polskich urzędów.
A, zwiastun. No to polecam ci, zobacz se to. Po prostu cała scena z tym leniwcem i potem jeszcze na sam koniec jest scena z leniwcem. Cały ten film porobiły.
ARK przy aucie.
Mój ci on. Co? No, have space. Jest space, tylko trzeba granat wyrzucić. Plecak dla mnie, proszę.
No ja nawet w ogóle nie mam tu plecaka.
Co to jest za broń? M9, to biorę.
Panie? To teraz ty prowadź, na które domki idziemy, żeby nie było zaś jak się ostatnio rozdzieliliśmy.
Czekaj, tylko sobie wezmę M9. A co tu jeszcze za broń jest?
No plujki same. Tu jest M9. Jak stoję. Magnum.
Gdzie jest M9?
No tu.
Biorę ammo. O, tu jest waste pack.
Dobra. Ta koszula, w której chodzę, to mi się tak roboczo kojarzy. Jakbym do roboty szedł.
Panie...
Co?
Chodź najpierw na te bliżej domki tutaj, na te... Na Lone Pine.
Do strefy mamy blisko, więc...
O, może tu będzie samochód, tam są chyba ze 3 jeepy zawsze. No i tu po drodze są te dwa domki jeszcze.
Dobra, to na to osiedle pójdziemy. No wiesz, żeby nie było potem tak jak ostatnio. Że tyś poszedł na to, ja poszedłem na to obok.
Właśnie.
W ogóle ty masz hełm. Ja nie mam.
No był jeden.
Ja nie mam.
No, na bitnie jedziemy.
Chlip, chlip. No strasznie. Gdzie te domki? Gdzieś tu dwa stoją takie osamotnione. O, po prawej stronie.
No. Kierujemy się na nie.
To ja do jednego, ty do drugiego i...
Coś mi się tu nie podoba. Ktoś tu może być.
Bigoz.
Because mam bardzo mało FPS-ów w tym momencie.
A, okej. To ty idź do tego dalszego, jako że jesteś przede mną.
No tak robię właśnie. Ale mam mało FPS-ów, a nie klatkuje mi, bo są sztywne te FPS-y na razie.
Dwie plujki.
Kurde, przydałby się plecak.
O, zdecydowanie.
No tu są dwie AR-ki i pompa. I dwie pompy. Fuck.
Tak dużo dobrych rzeczy. My tak mało mamy. Dziewiątki tu same leżą. Aha, to jak masz tamten, to nie biorę więcej ammo. Jak masz dwie AR-ki, to se wezmę z jednej chyba, nie? Chyba mi dasz, nie?
No kurde, no. Panie, ja sobie nie mogę wziąć z jednej nawet całej. Tu jest część. No to weź, no tu jest kolejna, no co zrobię, no. Pompę wziąłem, ale ammo nie... A nie, wezmę coś ammo chyba. Nie mam space'a.
Gdzie jest ta druga AR-ka?
No tam, to nie chodzi.
No dobra, widzę. No jeszcze powinienem łyknąć tą pompę. Gdzie ona jest?
No tu na tym. No i jedno ammo se ten, bo jedno se wsysłem.
Żeby nie ten waste pack, to bym nie wzięła.
To następna AR-kę ja wsysnę.
Ten granat wziąłeś?
No ja nie mam już miejsca w ogóle, ja nawet na ten.
To wyłaź.
Ja nawet nie, mam na jeden, ten, szmatkę mam miejsce. Tylko.
Na domkach na bank znajdziemy jakieś taki.
Albo śmierć.
Albo śmierć. Albo najpierw plecaki, a potem śmierć.
Albo jeden z nas padnie, drugi znajdzie wszystko, ugra to. Auto.
Tam, no, z lewej strony. Tu będzie jechać drogą przed nami. Jedzie tam, jedzie. Jeep. Zatrzymał się.
Zatrzymał się. Policja tam jeszcze. Wysiadł gościu.
Policji czy z jeepa?
Z jeepa policję jeszcze widziałem. Na prawo pojechali.
Dobra, chodź.
Próbują wyjechać chyba.
Ja jestem w tym niebieskim.
Ty zaraz wybuchnie.
Policja? Jep. Dobra, mam hełm. Mam plecak.
Mam waist pack.
O, panie, mam plecak.
Też mam.
Zdupiać stąd.
A, za spokojnie. Dobra, ty weź do pompy.
Weź, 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 bo ja już brałem.
Ja też przed chwilą brałem.
No dobra, ale ja wcześniej miałem dużo, więc weź sobie to. Samochód. Ja idę na południe, tak do domku, jak coś. O, kolejny plecak.
Na południe. Ja mam militarkę już.
No ja też. Nawet dwie. <laughs> Będzie co shredować.
Tu też jest militarka.
Taka. Kurwa, krążą tymi samochodami tu jak posrani.
Mogę mołotowa któregoś rzucić.
Pom, pom, pompa. O, taka. Poszredować te gitarki. Kurde, tu jest dużo samochodów, ale jak tu ktoś jeździł samochodem, to pewnie pozbierał sparki zewsząd.
No pewnie tak. Ale że aptek nie pozbierał.
No dziwnie.
Kurde, nie obraziłbym się na ammo do AR-ki anima.
Dziwnie ludzie grają, to trzeba przyznać.
Bo już, że tyś jest w tym domku.
Tak. Tarka, ale nawet już mi się jej nie chce brać.
Przebiegam na drugą stronę ulicy.
Pompa.
Ja obstałem, że ludzie jeszcze powysadzali te auta.
Może być, może być.
Kurde, ary nie ma żadnej.
Ja ci dam trochę, bo ja mam 150, 30 na 150.
Ja na 84 mam.
Jesteś?
W takim jednym domku zbieram apteczki. A ja mogę w gazie całą mapę przebiec.
Niewiele mi to mówi, kolego. W jakim domku jesteś?
Za tobą. Jak się odwrócisz, to może nie będziesz widzieć.
No dobra, widzę cię. Gaz idzie już, wiesz? Go tam widać.
Mam 11 apteczek, więc spokojnie.
Nie, no tak tylko ci, wiesz, tam
No sorry, 12.
napomknąć chciałem, że wiesz. Już niedaleko jest.
Kurde, no rzeczywiście. To trzeba się już zmywać raczej.
No, tak raczej, nie? O, już mnie żerę.
No mnie też.
To lecę znacznik w dupę i heja.
Jeszcze domki przeszukuję.
Szalony. A to ja jeszcze też do jednego wskoczę.
A, apteczka tak prawie. Ty, ale żre ten gaz.
Uuu, explosive!
Żre gaz, żre gaz.
Biorę łuk, bo eksplozywy są. I aptekę sobie od razu zeżrę.
Okej. Ja znalazłem już dwie.
Dobra, i konwersy znalazłem.
Brawo ty.
Chcesz konwersy?
Weź, weź, weź. Ale dasz mi potem.
Dobra.
Chyba, że jesteś... O, jesteś blisko, to możesz mi teraz dać. Ale wyłaź już.
<clears throat> No, znalazłem to, co chciałem. Czekaj, już wyłażę. Dobra, już ci wychodzę.
Na ganku. Drop, drop, drop.
Dobra, już biegnę.
Póki apteka jeszcze działa. Ale wiesz, że źle zrobiliśmy?
No.
Bo teraz będziemy non-stop w gazie biec.
To znaczy?
Ta strefa się skończy, zanim my dobiegniemy, to już będzie następna.
O, może nie będzie tak źle.
Oby. Patrz, wracamy tam, skąd przybiegliśmy. Niemalże.
No, ja mam 15 aptek, więc...
O! O, może na Bubas będzie samochód. Ty, tu ARK leży na stacji. Dobra, biorę ci to ammo, biegnij.
Kurde. Biegnę.
Ja aptekę muszę.
Bo ja tu płot mam. Jesteśmy niedaleko, więc spoko.
Ja mam tylko 5 apteczek jeszcze.
To ja ci potem rzucę.
Licho. Jeszcze tu przez domki przejdę, zobaczyć, czy nie ma samochodu. Jest pick-up.
To bierz i jedź drogą.
Bez sparków.
Ja mam sparki.
Ale bez akumulatora.
Też mam.
No to chodź. Ale szybko.
Biegnę. Wszystko mam, bo znalazłem trupa ze sparkami i akumulatorem. Kajty jest dokładnie.
Na parkingu koło motelu.
Lecę. Widzę cię. Siadaj już na pasażera. Ctrl 2 daj. Siadaj i Ctrl 2. Muszę apteczkę zażyć. Czemu jestem
Coś ty zrobił? Czekaj chwilę.
No.
Bo ja też. Się akurat skończyła. No. Jedź, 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 jedź.
Nacisnąłem W i E.
Chyba pół gry w gazie spędzimy i wyjdziemy z gazu, a tu 5 graczy zostanie oprócz nas.
A tu znalazłem akumulator i sparki.
No, czyli ktoś wziął i zginął.
No.
Czyli tu jakaś blokada jest na drodze. Chyba że ją minąłem już. Chyba minąłem.
Nie, tu słup leży.
Dobra, minąłem.
Ale tu słup leży jeszcze.
A to słup jeszcze kawałek dalej.
No ja wiem, ale...
Tu gdzieś będzie ten słup.
No przy samym tym. Ej, już następny gaz leci.
A myślałem, że ładnie ominę.
No, całe szczęście niedaleko mamy do nowej strefy.
Dobra, ale wystarczy drogą. A dobra, apteczka już mnie nie leczy, ale dobra, na shifcie polecę, to może dojadę. No i proszę.
Ale jedź dalej.
Wiem.
Za most musisz zajechać.
I starczy?
Ta.
Bo bym sobie apteczkę łyknął, jakby ktoś nas ten...
No starczy.
Czyli na pewno starczy.
No już stoi.
Ile ci aptek dać?
No trzymam.
Trzymasz?
Ile masz ammo do AR-ki?
A będziesz miał więcej ode mnie. Będziesz miał 10, a 5. No tak wyszło, to będziesz miał 10, a 5. A moderki 30 na 144. Dobra, jedziemy do kolejnej strefy?
Czekaj, bo ci ammo chcę dropnąć.
A ty dużo masz?
Trochę mam, dam ci. Dam ci 50.
Okej.
Teraz mam 30 na 166.
A ty masz więcej apteczek, ja mam więcej ammo.
Ty lepiej strzelasz. Masz lepszego aima.
A czy ja wiem, może, że zdarzy mi się czasami.
A ja mam wybuchowe strzały, więc...
Na który sektor musimy lecieć?
Na G5. Aha, no ale tak na... Nie wiem, no to na G4, no. To całe G4 jest w strefie.
Cześć, że 14 już tylko zostało.
No.
Może się uda ugrać.
Jak pół gry w gazie.
No.
Ale nie liczę ten gaz za zły. Lecę na luzie. Ciekawe, czy paliwo będzie spadać.
Zrzutu w ogóle nie słyszałem. Leciały samoloty jakieś.
Nie słyszałem, bo my byliśmy w gazie, to mogliśmy nie słyszeć. Tam na górkę?
Mhm. Albo mam uszkodzony monitor. Nie, brudny był.
<laughs>
Bo tak połowę tego mam na tym. Połowę widoku na niebo mam i tak patrzę, że jest nie halo. Czemu mi się te strzały przełączyły? To ja za każdym razem muszę te strzały przełączać.
Nie.
Te flaki miałem ustawione. Że nikt nie ma snajpy i zaraz mi tu nie łba nie odstrzeli.
<laughs>
Swoją drogą hełm sobie zmienię.
Idealnie strefa. Kurde, lać mi się chce, ja pierdzielę.
Piórko. Wytrzymaj. Piórka jakieś gdzieś miałem, ale nie wiem skąd.
A propos samolotu, no to słyszysz.
No widzę właśnie. Nad nami leci. Ha! I prawie nad nami ten zrzut jest.
No to bomby będą tak lecieć do nas.
Ale spoko, on daleko wyląduje ten zrzut. Gdzieś na NNE. Tam na tej polanie przed nami coś czuję, że będzie ten zrzut lecieć.
No, przy rzece blisko. Jesteśmy niedaleko niego, tak się wydaje.
Zobacz.
9.
No, zobaczymy, jak bomby będą lecieć, ale nie wydaje mi się, żeby w naszą stronę leciały. Kurde, piórka latają, ale nie wiem skąd.
Ty bardzo blisko ten zrzut spadnie, popatrz się.
Samochód na NNE. Za górką się schował już teraz.
No, no. To nie widzę w tym momencie.
Na zrzut muszą czatować.
No. Nie powiem, snajpę bym przytulił.
Strzały. O kurwa, dostałem! Padłem! Ale twardo stoję.
A skąd?
No, w tą stronę patrzysz. Samochód jedzie do ciebie. Możliwe, że właśnie stąd. <laughs> Ugraj to.
Wow. Dostał.
Będziesz miał możliwość, to idź.
Dostał!
Będziesz miał możliwość, to zlutuj mnie, albo nie wiem, przestaw ten samochód i zlutuj mnie.
Dostał, ale mam celność. Ja pierniczę.
Wiesz, o co chodzi? Te strzały wybuchowe tam są u mnie.
Widziałeś czy nie widziałeś?
Co?
Bomby wpadły właśnie tutaj.
Nie widziałem. Słyszałem, ale brzmiało to, że daleko te bomby spadły. Jeb, mu samochód zdupił. Ale zabiłeś go? Lol, teraz mi w ogóle zniknąłeś, nie? Jeep do ciebie przyjechał.
Kurde!
Kto cię zabił?
Jakiś typek inny. Fuck!
Nie chcę. Ej, aha, bo za piąte jest paczka.
Dwóch.
No niestety.
To ale do hita mnie ściągli.